Cześć, witam w kolejnym odcinku z serii Twierdza. Dzisiaj przechodzić będziemy misję 20.
As the wolf's reign appears to be drawing to a close, more counties begin to overthrow his henchmen and flock to your banner.
Riga may have meant for a trap, but I drove the sword through his stomach. <laughs>
Piękny śmiech.
If you still have a hunger for vengeance, you know where to find me.
Although you have yet to hear word from Sir Longarm, you are still determined to avenge your father's death and command your troops to march onwards. Upon arriving in the next county, a message arrives from Sir Longarm.
I told you to be cautious. What were you thinking? You do not have a hope against the wolf on open ground. Take shelter in its deserted castle and hold them off from where you are until I can get to you with reinforcements. I have sent some of our forces in the area ahead to start fortifying the castle.
Build up your forces and the castle itself, and defend your current position until Sir Longarm arrives with reinforcements. You will be defending yourself against the wolf's entire army in the biggest siege you have ever faced.
Wow.
Use knights to conduct sorties out of the castle.
Gucci. Zobaczmy, cóż za misję mamy do zagrania. Potężny zamek. No taki, że aż chce się go sprzedać. Co w tej misji jest ważne? To jest chora zbrojownia. Patrzcie na to. 57 mieczy. Przeciwnicy nadciągają z tej strony. Będzie to naprawdę potężny siege. Cóż ja mogę tu powiedzieć? No musimy to jakoś obronić w tym zamku. On nie jest najlepszy na świecie. Najlepszy na świecie by był, gdybyśmy go zamknęli tutaj i się stąd mogli bronić, ale tak niestety nie będzie za bardzo. Dużo mangonel, balist i innych fajnych maszyn, na pewno nam się przyda. No i ustawienie tych jednostek tu. Z tyłu ekonomia. Tragiczna jest. Żarcia mamy?
Our granary stocks are growing, sire.
Na przeżycie, ale to jest trochę do zmiany tutaj na... Pszenica jest robiona, to już tutaj piekarni. Dobra, piekarni po prostu. Z tego co widzę. Nie podoba mi się ta misja za bardzo. Ona wygląda za prosto.
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord.
Ach, ach, ach. Totalnie mi się to nie podoba, ale cóż ja to mogę powiedzieć. Mam targowisko, mam, super. Dobra, kupujemy przede wszystkim drewno. Do 200 przynajmniej. I co więcej, fletcherów może w piekarni mieliśmy. Ty tu nie należysz, mordo. Absolutnie ile się da tych piekarni tu nastawiać. Srać nimi trzeba. Może żarcie się przyda, zawsze można sprzedać. Wiadomo. Tyle żarcie jest dobre. Piekarnie piekarniami. Teraz tak.
What needs doing? Our tools are ready.
Panowie.
Set us a task. How can we help? Manning siege equipment.
Totalnie.
Constructing siege equipment.
Sorry, że się tak skupiam.
Constructing siege equipment.
Ale to będzie ciężka misja.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
Coś tak czuję.
What needs doing? Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Set us a task.
Totalnie te tarcze będą najlepsze.
Constructing siege equipment.
We are on our way.
Dlaczego możecie się spytać, tarcze robię zamiast czegoś sensownego?
Archers ready.
Otóż te tarcze są tak bardzo overpowered,
How can we help?
My bow is yours.
bo strasznie zmniejszają straty, jakie ponosicie.
Leaving now.
Jump to it!
O to głównie w nich chodzi zresztą.
Aye, sir.
Aha, dobra, kusze będą mi potrzebne. Ile mogę kusznika zrobić? Dużo. No, może nie aż tak dużo, jak myślałem, ale dużo. Teraz będzie lepiej na pewno.
Me lord?
Shield resighting. Your Grace.
Koniecznie trzeba
Shield resighting. You need something built.
zwiększyć liczbę tych oto panów.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
No wiadomo, pezanci się tam muszą potworzyć i w ogóle.
Saving!
To się musi ogarnąć. Mam tonę rzeczy, które w ogóle mogę też sprzedać. Bo to jest wszystko do sprzedania, nie? Za to można kupić, za to można wszystko kuszników kupić.
Shield ready.
My lord!
Shield resighting. Ready.
To są wszystko potencjalni ludzie, którzy nam się przydadzą.
A message from the wolf.
I'm on a You will trouble me no more.
Teraz czekamy na ludzi, żeby móc kuszników cisnąć.
Recruits needed, sire.
Sir! Moving out. Your Grace.
Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
Shoulder arms! Constructing siege equipment.
Can't place that there, my lord.
Constructing siege equipment. Shield ready. Shield resighting.
Instructions! Moving off!
Troszeczkę bliżej was bym tu poprosił.
Recruits needed, sire.
Ready, sir.
Więcej was przede wszystkim.
Forward.
No tutaj ekonomia ewidentnie nie będzie grała głównej roli.
The wolf's troops are attacking.
O Boże, błagam, dajcie mi się odeprzeć.
Out.
Ile? Uff. No to nie będzie miłe.
Shield ready. Shield ready. Our tools are ready. Constructing siege equipment.
Dobra.
Recruits needed, sire.
Shot! Moving out.
We await orders. Yes? Archers ready!
We'll try our best.
My bow is yours.
My chcemy te katapulty zniszczyć przede wszystkim. Ci kopacze też będą annoying.
Me lord?
Nie, wysnajpienie tych kopaczy fajne by było.
Arrows ready! Instructions! We await orders.
Okej, sorry, że nic nie mówię, ale będę się skupiał.
We'll try our best.
Czasem na tym, żeby po prostu ogarnąć. To jest jakaś wieżyczka, o której zapomniałem, że istnieje. Wyparłem jej egzystencję z pamięci podświadomie.
Recruits needed, sire.
Jump to it.
No cóż. Życie.
Moving out.
Dobra. Maszyn wojennych za dużo nie ma. To mnie bardzo niepokoi. A to pierdolnie zaraz. Mury, dobra. Nic się nie stanie. Nic się nie dzieje absolutnie jak mury. No kurwa, palisadka gruba na 2 i powinno być git. Tymi wieżami podejrzewam.
Recruits needed, sire.
Shoulder arms!
Dobra, okej. Teraz portable shieldy praktycznie nam będą robiły gierę. Już nie powinno tutaj być dużo problemu.
Ready, sir. At the double.
No, od tej strony chłop się widać będzie przedzierał. Nie fajnie.
Shield ready. Fall in.
We are on our way.
Dawajcie na tę stronę tu. Zapiszę sobie, pozwólcie.
Saving. Attention.
Weapons needed, sire.
Jump to it. Quick.
Oj, oj. Wam co się odwaliło, że z tamtej idziecie.
Shoulder.
Fosę jeszcze zakopują. Kurde. Też tym się chce. Ci tu w ogóle niszczą wszystko, wow. Interesująco. Dobra, jeszcze trochę mieczy mogę walić. I kupujemy rzecz jasna kuszników.
Attention.
Recruits needed, sire.
Ready, sir.
Im was więcej, tym lepiej, panowie.
Forward. At the double.
No, ci tu będą sobie latać dookoła tego zamku. Ci tu próbują kopać, im nie wychodzi.
Fall in.
No, generalnie to, jeżeli byśmy ten początkowy garnizon mieli potężniejszy niż to, co tu jest, to byłoby na pewno znacznie łatwiej coś zrobić.
Recruits
Forward. At the double.
Dobra, no odparty jest ten atak, no co mogę powiedzieć, nic tu nie było zbyt wymagającego. No, jeżeli atak tak wygląda, no to się dziwić nie trzeba za bardzo. Jeszcze bym kupił tych.
Attention.
Recruits needed, sire.
Jump to it. Quick march.
Otwórzcie jedną bramę z drugą. Tu schody poproszę. Tu poproszę jakiś lepszy mur, bo oni troszeczkę się przez niego jak przez masełko przejechali. Ja nie będę miał tutaj z tego co widzę za bardzo możliwości kamienia. Będę musiał kupić. Ironu mamy w cholerę. Oczywiście tak zrobimy taki deal.
Recruits needed, sire.
Moving out. Shoulder. Arms.
Mamy komplet machin, mamy komplet machin.
Ready, sir.
Archers ready!
Gituwa. Jest coś takiego jeszcze jak palisada w tej grze, co jest totalnie niedocenianym budulcem. Nie ma tego w krzyżowcu. A budowanie naprawdę ogrodzenie murków dodatkową palisadą powoduje to, że oni muszą jeszcze się przez palisadę przedrzeć, zanim zaczną nas bić po czymś, co boli.
The castle has held firm.
No, teraz możemy tutaj sobie dupnąć więcej palisady, tu palisadę. No i chłopaki są praktycznie teraz bez szans.
A message from the wolf.
Dobra, ja bym otworzył tą bramę. Panowie, to jest generalnie miejsce, gdzie wy możecie wszędzie wykopać fosę. Jak wy ją wykopiecie, ja będę z was dumny. Serio, tu wszędzie jest fosa do wykopania. Totalnie. To jest wszystko miejsce, gdzie można kopać fosę.
Attention!
Kto najlepiej kopie fosę? No dokładnie łucznicy.
Jump to it!
Off to the moor! My war is yours. Dig for victory.
Więc będziemy kopać fosę łucznikami.
Forward! Attention!
Weapons needed, sire.
Kuszników jeszcze więcej zrekrutujemy, ponieważ kusznicy to jest jednak siła, która nam...
Shoulder!
My lord, you have not slept for days. Our granary stocks are growing, sire.
O, dobra, mamy buły do sprzedania. Super. Za te buły kupimy więcej kuszników.
A message from the wolf.
You have caused me much grief, and now I intend to repay that debt. Attention! Shot at the double! Quick march!
Gucci. Zobaczymy, czy to damy radę odkopać w porę.
Me lord, into the water!
Sprzedałbym też te bronie, których nie będę na pewno używał. To jest takie jeszcze trochę pod znakiem zapytania. Dobra, łuki.
Enough.
Niezbyt.
Attention!
Weapons needed, sire.
Jump to it!
O. Hop.
Forward!
The wolf's troops are attacking.
Okej.
Attention!
Recruits needed, sire.
Sir! At the double!
Straszny wilk atakuje.
Shoulder! Arms! Quick! Attention!
Recruits needed, sire.
Ready, sir! Forward!
Dobra. Problem, jaki możemy napotkać, jest następujący. Tych inżynierów i tych katapult, które tu zaraz będą, jest tyle, że one nas zniszczą. No, pytanie, ile damy rady inżynierów jemu napsuć.
Fall in!
No właśnie.
Attention! Shot! Jump to it! We'll try our best.
Oj, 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 oj. No, te wieże są tyrane.
Sir!
Potężnie.
Shoulder! Arms!
Uff, udało się. Ale to nie jest mądre.
Not enough.
Nie mieć ani trochę tego stone'a.
Not enough gold.
Jest totalnie do naprawy wszystko.
Ready, sir! Fall in! We'll try our best. Attention! Shot!
Jump to it!
Uff. Masakra. To jest totalna wyrwa w murze. Wyrwa, nie będzie żadnej wyrwy w murze. Palisada jeszcze istnieje w tej grze, przypominam. Palisada jest totalnie OP. Możecie po prostu nasrać palisady i nikt wam nic nie zrobi.
Sir!
Przepraszam, co to za akcja dywersyjna pod tytułem Pikinier w bok? Nie mam pojęcia. Kończą mi się źródła pieniężne,
Not enough goods.
Attention!
które mogą zapewnić mi więcej kuszników.
Needed, sire.
Bardzo mi się to zresztą nie podoba.
Weapons needed, sire.
Shoulder! Hogs! At the double!
Kusznicy mi się za to podobają i chcę ich jak najwięcej.
Quick! March!
I tak to też zrobię, oczywiście. Co to za...
Ready, sir.
Przepraszam was bardzo.
Reloading! Fall in!
To jest losowy taran, który po prostu... Co robi taran? Taranuje, nie?
We await orders. Victory.
No właśnie. Czemu ten taran tu jest? Pytanie za 100 punktów. Pytanie za 200. Czemu oni idą tędy? No, jeszcze jeden atak będzie. To tyle. Mogę po prostu wszystko zasrać palisadą, żeby nic się nie przedarło, broń Boże.
We have survived the enemy's onslaught.
I powinno być git. Przede wszystkim tu przed wieżami wypadałoby nawalić tyle palisady, ile tylko się da. Tu. Dobra, jak coś to będziemy spieprzać za drugie mury, nie? No, ale steel palisada for the win. Dobra.
Weapons needed, sire.
Attention!
Dobra, jeszcze trochę was kupię.
A message from the
Tyle, ile mogę.
Is there no one who will radio your presence? Forward! At the double!
Wilku się już tiltuje. Bardzo dobrze.
Yes? Into the water!
Kopać, kopać,
Jump to it!
Kurde.
Off to the moat!
Ludzie, kopać. Nie wiem, wstawię tego tyle, żeby ci inżynierowie umarli.
Can't place that there, my lord.
Których on wysyła. Może to jest jakiś plan?
W ten sposób i zgnoić. Tutaj jakieś ditch pitche.
More pitches needed.
Ja mam jednego łucznika dosłownie na tych tu murach, nie?
Shoulder! Ready, sir.
Czterech. Tu dawać.
Leaving now.
I koksowniki dla was. Mi tutaj pomożecie.
Archers is yours.
Jeden z was tutaj się jeszcze przyda w razie W.
Saving.
Dobra.
Me lord. Dig for victory.
Panowie, kopać. Będzie śmiesznie.
Fall in!
Musimy to obronić. Garnizon jest raczej potężny.
A message from the wolf.
118 typa.
I am sick of you interfering with my affairs. This time you will die. Quick march! Forward!
No chłop wkurwiony jest ewidentnie. Na nas. No, ale no cóż. Dobra.
Can't place that there, my lord.
Chyba starczy tego.
More pitches needed.
Good. Ci już zakopują fosę dookoła.
The wolf's troops are attacking.
O, ale to będzie dużo. Ho, ho. Nie, myślałem, że więcej. Ale, o, dobra, nieważne. Oni jeszcze tu są. Uff, ci inżynierowie. To będzie straszne. No, zapiszemy sobie ostatni raz. Nie mam za bardzo z czego kupić was więcej. Kupię was z czego tylko mogę. Nie, kupię stone'a.
Not enough gold.
Coś ja czuję, że tę wieżę będzie trzeba naprawić zaraz. A palisady może nie być wystarczająco dużo. Dam radę was przekonać, żebyście nie szli tam? Może. Ej, te Killing Pity faktycznie coś robią z tymi ich głupimi inżynierami. Co się konkretnie stało, że Czy naprawdę przez te Killing Pity ja im uniemożliwiłem zrobić jakiekolwiek... Ojoj! 10,000 IQ to weszło. Oni przez to, że ja zrobiłem te Killing Pity, oni nie mogli kompletnie postawić tej machin oblężniczych. I... No dobra, GG. Ci tutaj nie wiedzą, o co chodzi, bo stoi tu palisada. Co się decydują zrobić? Wrócić. AI perfekcyjnie oszukane.
Jump to it! Sir!
Tu byli łucznicy. Rozumiem, że... Hech, tak?
Instructions.
No to wygląda.
We await orders. Notch arrows.
Dobra. No to jest GG. No, zostali rozstrzelani w piździec. Idą teraz grubi. Grubi nie mają szans. No, kupiłbym paradoksalnie łuki.
I łuczników zrobił.
We await orders. Weapons needed, sire. Yes?
To żeby grubych ewentualnie popalić. Stąd. Koksowników trochę dużo. I tam mogę stać, ile mi się chce tak naprawdę. A ci teraz no już praktycznie zakopali wszystko, co się dało.
Archers, ready!
Dawać tutaj fosę do końca.
Shoulder!
Tak ładnie kopiecie, zakopcie.
Into the water!
No a wszystkie budynki, które jak widać były na zewnątrz, zostały rozdupione. Tylko schody się uchowały do wieży, wow. <laughs> Taka to wieża. No, chatka. Też nie jest potrzebna.
Our granary stocks are growing, sire.
Myśliwego. Dobra. No wy już nic nie zrobicie, absolutnie. Wy może nie zakopujcie tej fosy do końca, jak możecie.
My bow is yours.
Bo inaczej ci nie zaczną, w sensie nie będą próbować tam uderzać. Tylko staną w miejscu i się rozpłaczą. Ha. No to GG. Nie macie Irona, to nic nie wykujecie. No. Sprzedałem wam tego Irona <laughs> całego. Za dużo moim zdaniem zasobów na start. Naprawdę, 60 na 60 zbrójne to wiecie jak ekonomia, bo to jest 5000. I guess.
Me lord?
I robisz sobie taką armię 120 kuszników ponad, no i strzelasz. No i przyspieszamy tą grę do 90, no co ja mam czekać. Teraz to równie dobrze możemy im zrobić takie kurde invitation w postaci macie bramę. No nie, nie skasuję wam fosy, sorry. Nie da się tak usunąć fosy, trzeba było ją zakopać, a tylko wy możecie. Samemu nie da się własnej fosy zakopać, jest to głupie, ale cóż. To bym zniszczył. Nie wiem, co mogę więcej tych postawić.
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord.
Dosłownie nie mam pomysłu. Jak przyspieszyć tę misję jeszcze bardziej. No będzie nas wysyłał tak po parę jednostek, no ale nic mu to nie da. Będzie męczył. Poza tym mogę jeszcze omówić budynki, które dostaliśmy. Dostaliśmy jeszcze dodatkowo, no oprócz wiadomo, Tunnelek Guildów, dostaliśmy stablesy. No, postawię sobie takie oto stajenki jak tu. Tu mają koniki. I możemy dzięki temu robić rycerzy na konikach. No to robić zwykłych rycerzy, już to ostatnio mogliśmy, ale oni są tacy, no, nieprzydatni, jeżeli chodzi o obronę. Koniki też. Koniki bardziej są przydatne co do obrony, bo można nimi na przykład zrobić, jak masz ich więcej, taki najazd na katapulty na wroga i coś, co faktycznie da się nimi ogarnąć, ale styl, nech. To wszystko było mówione. Katedra mówi.
Tu też wszystko i tu też wszystko. Płatnerz doszedł w ogóle swojego czasu. Kowal. Kowala można miecze robić też. Teraz zamiast tylko wekier. Kowal wcześniej już był.
Not enough goods.
Wiecie co? Możemy zrobić teraz taki śmieszny ruch. Outstanding move. W nazwie katedra.
This building has no labor, sire. The people worship you, sire.
A ten religion to taki średni, bym powiedział, u nas.
The people worship you, sire.
W Crusaderze jest w ogóle basic chyba plus 2 do szczęścia za religię, jeżeli się postawi katedrę. I plus 1, jeżeli postawi się churcha. To jest totalnie whatever. A ja mam klateczki na psy jeszcze możemy robić. Tutaj są. Tak? Nie? Tu? Gdzie są klatki na psy? Nie mogę ich znaleźć.
Granary stocks are very low, sire.
Działa to tak, że psy są wypuszczane z tego i gryzą. Ty no.
We are almost out of food, sire.
Nie wiem, czy to nie powinna być jeszcze jakaś jedna ta.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Co wam się stało, że żarcie wam uciekło? Śmieszne.
Your popularity is falling.
Młynu nie miałem tak w ogóle. Ale też tam nieważne.
Not enough goods.
Absolutnie nie mam ekonomii. Wszystko poszło na jednostki.
Popularity is rising.
Co jeszcze mu zostało? Aha, przez tego jednego rycerza, który tu idzie,
The enemy are vanquished.
i jednego dungeonera, co tu siedzi, misja się jeszcze nie skończyła, tak? Chłopie, przestań czytać gazetę. Idź. Idź stąd. Super.
A message from the wolf.
Damn you, boy. I will have revenge.
To tyle. Jak widać zresztą.
Victory!
Całkiem spoko wynik.
Although you have secured the county, the wolf has managed to escape from your clutches with many of his men.
Tak oto przechodzimy przedostatnią misję, jak możecie się domyślić, bo została ostatnia. Ale zanim to klikniemy, muszę wam podziękować za ten odcinek. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Do zobaczenia w ostatnim już odcinku z oryginalnej kampanii.